Zbrodnia na Uniwersytecie Warszawskim wstrząsnęła całą Polską. Mieszko R. nie tylko zabił. On zdeptał wszystkie granice. Teraz śledczy mówią, dość milczenia. Szok, przerażenie, niewy ból, takie emocje towarzyszyły wszystkim, którzy poznali szczegóły tragedii, do jakiej doszło siódmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku na Uniwersytecie Warszawskim. Mieszko R., dwudziestodwuletni student prawa, dokonał jednej z najokrutniejszych zbrodni ostatnich lat. Brutalnie zaatakował siekierą pięćdziesięciotrzyletnią pracownicę uczelni, Małgorzatę D., zadając jej śmiertelne ciosy, a następnie dopuścił się czynów, które wykraczają poza ludzkie wyobrażenia, miał bowiem bezcześcić ciało ofiary, dopuszczając się aktu kanibalizmu. Ta potworna zbrodnia wstrząsnęła nie tylko środowiskiem akademickim, ale i całym społeczeństwem. Do tragedii doszło wieczorem, około godziny osiemnastej trzydzieści setnych, w rejonie budynku audytorium Maksymem U W. Pracownica portierni próbowała zamknąć drzwi przed napastnikiem. Niestety, nie zdążyła. Jej ciało znaleziono zmasakrowane. Podczas ataku ucierpiał również pracownik ochrony, pan Tomasz, który rzucił się na pomoc. Został poważnie ranny, ale jego życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Całe zajście trwało zaledwie kilka minut, ale jego konsekwencje będą odczuwalne przez lata. Sprawcą okazał się być Mieszko R., student prawa, który od dłuższego czasu wykazywał niepokojące objawy oderwania od rzeczywistości. W trakcie przesłuchania tłumaczył się przekonaniem, że świat dzieli się na drapieżników i ofiary. Te słowa stały się tematem ogólnonarodowej dyskusji o zdrowiu psychicznym młodych ludzi, systemie prewencji oraz bezpieczeństwie na uczelniach. Mieszko R. został aresztowany i przewieziony do aresztu śledczego w Radomiu, gdzie objęto go specjalnymi środkami izolacyjnymi. Obecnie przebywa w zakładzie psychiatrycznym, gdzie prowadzone są badania dotyczące jego poczytalności. Zamordowana kobieta, Małgorzata D., była cenioną ilu pracownicą uczelni. Przez osiem lat pracowała na portierni, była znana i szanowana wśród studentów oraz pracowników. Jej śmierć wywołała ogromne poruszenie. dziewiątego maja społeczność akademicka oddała jej hołd podczas wzruszającej uroczystości na kampusie. Po tym wydarzeniu głos zabrał kanclerz Uniwersytetu Warszawskiego, Robert Gray. W rozmowie z P A P przyznał, że konieczne są zmiany ustawowe, które lepiej będą odpowiadać realnym zagrożeniom współczesności. Jego wypowiedź zapoczątkowała falę debat nad stanem zabezpieczeń na polskich uczelniach. Wstępne plany zakładają wprowadzenie profesjonalnych służb ochrony na kampusach, szkolenia z reagowania w sytuacjach kryzysowych, a także możliwość wyposażenia strażników w środki do obrony własnej. Prace nad konkretnymi wytycznymi są już prowadzone we współpracy z Komendą Główną Policji, ministerstwami oraz środowiskiem akademickim.
Minister nauki, Marcin Kulasek, zapowiedział, że przed rozpoczęciem kolejnego roku akademickiego gotowe będą ogólnopolskie wytyczne w zakresie bezpieczeństwa. Podkreślił jednak, że ostateczna decyzja w sprawie wdrażania procedur należy do władz uczelni, które muszą również zadbać o zabezpieczenie środków finansowych. Tymczasem sprawa Mieszka R. znajduje się w rękach biegłych sądowych. Na razie nie został jeszcze skierowany na kompleksowe badania psychiatryczne. Jeśli okaże się poczytalny, grozi mu dożywocie. Jeśli nie, czeka go długotrwałe leczenie w zamkniętym zakładzie psychiatrii sądowej. Prokuratura nie zamierza popełnić błędu sprzed lat, kiedy to w głośnej sprawie Kajetana P. opinie biegłych były niejednoznaczne, co opóźniło proces o wiele lat. Obecnie to lekarze mają głos. Mecenas Maciej Zaborowski, reprezentujący Mieszka R., powiedział, że jego klient nie potrzebuje więziennej celi, lecz leczenia. To ciężko chory człowiek. Potrzebuje łóżka w szpitalu, a nie krat. Choć wielu domaga się surowej kary, prawo musi dokładnie zbadać, czy sprawca był świadomy swoich czynów. Jak podkreślają śledczy, ta sprawa to nie tylko dramat jednostki, ale sygnał ostrzegawczy dla całego systemu. Jeśli chcesz, by takie dramaty więcej się nie powtórzyły, zostaw komentarz, podziel się tą historią i zasubskrybuj nasz kanał. Milczenie nie chroni. Świadomość tak.